A i Bartuś już widać. No nie widać, bo jest mgła. Ale już meta.
To się nazywa bieg. Proszę, jeszcze tam w tle biegną zawodnicy. A tu proszę, Bartek finiszuje.
Pięknie, Bartuś.
Karolinka, do, dobiegnij do Bartka.
Nie mam siły.
Dajesz, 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 dajesz!
Miałam siedem lat. Bieganie. A ty jeszcze miał siłę gadać po drodze. O czołgach mi opowiadał. Bartek nie...
Super młody, piąteczka.
Bartek!
Piąteczka.
Piąteczka.
Kurde, no jeszcze przyspieszył.
No, ja mówię do niego.
Piąteczka. Ja pierdzielę.
Ja mówię, gratulacje, Kacper.
Masakra.
Ja mówię, no
Szedł tutaj jak kuna.
To słuchaj, teraz trzeba chłopaka zarejestrować tam, nie?
ja mówię, wiesz co, my go rejestrowaliśmy, ale wczoraj wieczorem późno już, wiesz?
Aha, aha, aha.
Więc mamy ten kod, ale podejrzewam, że nie szczyta. No zobaczymy.
Zobaczymy. Jaki czas miał?
trzydzieści i dziewiętnaście sekund.
Ja pierdzielę.
No, ale wiesz co, cały czas wolno truchtał, chciał się wyrwać i był taki moment, mówię, Bartek, nie wyrywaj, bo jeszcze długo.
Super.
I tak wolno, wolno, ale jeszcze miał siłę gadać. A tu czołgi, a tu coś tam.
Antek, Antek będzie to.
No,
Trzynastoletnia córka ma tutaj trzydzieści siedem.
no proszę.
A tu twoja córka też tu biegała? No ja mam tak...
No, ta, ta tu tak by krzy- krzyczała ostatnio, dwa tygodnie temu.
Aha. No, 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 ja mam takiego czterolatka, ale to chyba jeszcze za wcześnie, żeby przyjść czterolatka.
Bartek, Bartek, Bartek.
Ja mam sześcioletnią, ona tam bardziej rowery, takie sprawy, nie?
Piona.
Ale, ale no trzeba, trzeba czasem trochę przyjąć tego dzieciaka, nie?
Ale ja nie czułem nóg.
No, ale powiedz, jak ci się biegło?
Ja normalnie, ja w ogóle, ja w ogóle nie chciałam biec, a ona mi sama biegła.
Ale no
Tak? Świetnie się biegło? To co, będziesz tu biegał? Podoba ci się? A czołgi po drodze fajne były?
Ej, który byłeś dobry, widziałam cię.
Ja trzeci byłem.
Bo widziałam ciebie, jak byłeś pierwszy najpierw.
Tak, no przez długi czas byłem pierwszy, ale później nie, już mnie wyprzedzili.
kilometrze, mówi, mama, mi jest tak strasznie w ręce zimno.
No, w ręce było mega zimno.
Tak, tak, i w rączki mu było zimno, słucham cię.